Ten ogromny czarny komputer to jest mój obecny komputer, którego używam na co dzień. Mniejszy stoi dla pokazania skali. Pokazuję go, ponieważ będę składał dla siebie nowy komputer. Tak więc dzień dobry, cześć i czołem i zapraszam na oglądanie filmu o moim dotychczasowym komputerze. Komputer służył i służy dzielnie. Daje dotychczas radę, ale pora wymienić na nowszą platformę. Obudowa komputera jest przeogromna. Przepraszam za to, że komputer jest tak brudny, ale będę go rozbierał, więc bez sensu go czyścić. W górnej przedniej części obudowy znajdują się przyciski Reset i Power, potencjometr do regulacji obrotów wentylatorów z wbudowanym włącznikiem i wyłącznikiem podświetlenia wentylatorów, porty USB, SATA, wejścia audio, diody informujące o pracy komputera. Od frontu znajduje się wyświetlacz informujący o obrotach wentylatorów oraz temperatury wewnątrz komputera. Obudowa jest od Coolmastera, model Sniper. Czas zajrzeć do środka. Za cyrkulację powietrza wewnątrz odpowiadają trzy wentylatory. Jeden od góry, jeden od dołu, kolejny z przodu. Za zasilanie odpowiada zasilacz Silentium PC Elementium E2 SI450 80+. Płyta główna to MSI 970A G46. Na płycie zainstalowany jest procesor AMD FX 8120, który posiada niby 8 rdzeni, każdy po 3,1 GHz. Do tego 24 GB RAM DDR3 w czterech kościach. Karta graficzna od Gigabyte'a WindForce Radeon R9 380 Series z pamięcią 4 GB. Za przechowywanie danych odpowiadają 4 dyski HDD, 2 po 1 TB, 2 po 500 GB. Na system jest dysk SSD o pojemności 250 GB. W złączu PCI Express 1 zamontowana jest karta z dodatkowymi portami SATA, ponieważ brakowało mi na płycie głównej. Chłodzenie procesora widać jakie jest, nawet nie wiem jakiej jest firmy. W komputerze znajduje się również nagrywarka DVD. Taka duża obudowa ma swoje wady i zalety. Wadą jest to, że zajmuje dużo miejsca, a zaletą ogrom przestrzeni wewnątrz do upchania podzespołów oraz bardzo dobra cyrkulacja powietrza. Czas pokazać testy z wydajności oraz jak komputer sprawuje się w grach. Ale zanim to nastąpi, zapraszam na krótki filmik stworzony przez mojego syna.
Jestem zielony, jestem Plantus. Lubię stosować finał. Rostuję finał Kogasa. Lubię tak, jak on komputery. Lubię składać, naprawiać komputery. Zapraszam na oglądanie, naklejenie filmów. No i dziena.
Przez tą pandemię syn większość czasu siedzi w domu zamiast w przedszkolu. Nie daje mi spokoju, więc muszę go czymś zająć. Przepraszam za jakość wideo w testach, ale mój laptop coś nie chciał się polubić z graberem. Zaczniemy od testu procesora w Cinebench. Wynik testu multicore to 2360.
Przycinanie się tego nagrania to wina Grabera. Mój laptop naprawdę nie polubił się z kartą graficzną R9. Za Chiny nie mogłem ustawić, aby obraz był wyraźny i nie przycinał się. Musicie to jakoś przecierpieć. GTA 5, rozdzielczość 1600 na 900, ustawienia bardzo wysokie i tu w zależności od lokacji od 35 do 60 klatek, procesor pracuje na 60%, karta graficzna miejscami do 100%.
Son of a bitch. Look at this. Vamos Vegas.
Seriously?
I really like your car.
Rage 2, rozdzielczość 1280 na 1024, grafika ustawiona na ultra i tu mamy klatek od 40 do 50, karta graficzna potrafi pracować nawet 100%, procesor w większości 50%, lecz również potrafi skoczyć do 100%.
Niemożliwe! Powinien być martwy! Generał Cross!
Gotowe! Chwila!
Szlak! Byłam przytomna do ciężkiej kurwy!
Na pewno dasz sobie radę? Tak, tak. Idź robić fajowe strażnicze rzeczy, a ja spróbuję tu wykminić, za co się zabrać. Muszę spadać. Tak, tak. Idź robić fajowe strażnicze rzeczy, a ja spróbuję tu wykminić, za co się zabrać. Się robi.
Shadow of the Tomb Raider, rozdzielczość 1280 na 720, ustawienia graficzne wysokie. Praca procesora średnio 80%, karta graficzna pracuje na 100%, klatek od 40 do 60. Z powodu słabej jakości przechwytywanego obrazu nie będę Was więcej męczył testami w grach. Zaprezentuję jeszcze ogólną wydajność komputera podczas przeglądania przeglądarki internetowej.
Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, to wiecie, co zrobić. Piszcie również komentarze pod filmem ze swoimi przemyśleniami na temat tego filmu. W następnym filmie pokażę budowę swojego nowego komputera. Tak więc do zobaczenia.